W RMF FM i na RMF24.pl niedawny prezydent Bronisław Komorowski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, witam wszystkich słuchaczy.
A pan, panie prezydencie, widzi w tym tunelu światełko, czy raczej pancerny pociąg?
Właśnie ja z natury jestem optymistą, więc ja światełko widzę, ale pewnie co innego, inaczej bym to zdefiniował.
Czyli światełko.
No widzę ewidentne jednak wystraszenie się władzy i pana Jarosława Kaczyńskiego presją w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, zarówno wewnętrzną w Polsce, organizowaną głównie przez Komitet Obrony Demokracji, to jednak wielotysięczne manifestacje narastające, ale także i presja zewnętrzna, na dodatek jeszcze no presja jakby zarząd, tak powiem, wywołana przez sam rząd, no bo przecież to rząd wezwał Komisję Wenecką do zbadania stanu demokracji w Polsce.
Czyli uważa pan, że taka chłodna kalkulacja też wepchnie Prawo i Sprawiedliwość czy obóz rządzący w dążenie do jakiegoś kompromisu w sprawie Trybunału?
Chyba ja nie sądzę, żeby to środowisko było skłonne do jakiegokolwiek kompromisu w liczących istotnych sprawach, ale na przykład jeśli Prawo i Sprawiedliwość, rząd, pan prezes Kaczyński, pan prezydent także zdecydują się na coś, na co powinni się dawno zdecydować, znaczy wycofania się z błędów i złamania konstytucji w kwestii Trybunału Konstytucyjnego, zdecydują się na powołanie zaprzysiężenie trzech sędziów wybranych w poprzedniej kadencji, zdecydują się na opublikowanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego, to wtedy mamy rozwiązany problem kryzysu obecnego i można szukać kompromisu w kwestiach kształtu ustawy o Trybunale Konstytucyjnym na przyszłość. Tu można, tylko nie tu jest dzisiaj problem.
Ale pan by doradzał opozycji,
Dzisiaj problem jest w złamaniu konstytucji przez rządzących.
pan by doradzał czy podpowiadał opozycji na to, żeby poszła na jakieś układy z obozem rządzącym, na przykład dotyczące konstytucji i ulokowania Trybunału w zapisach konstytucyjnych?
Trybunał jest ulokowany w zapisach konstytucyjnych.
Ale wielu twierdzi, że trzeba by to zrobić inaczej, na nowo.
Konstytucja, no tak, no, konstytucja jest po to, żeby ją szanować, przestrzegać jej zapisów, także w zakresie Trybunału Konstytucyjnego, a nie po to, aby zmieniać pod dyktando własnych błędów politycznych.
Można by ją też zmieniać.
No bo Prawo i Sprawiedliwość popełniło ogromne błędy, łamiąc konstytucję w moim przekonaniu.
No tak, ale panie prezydencie, konstytucja to nie dekalog. No zawsze można ją zmienić.
I teraz, a właśnie,
To nie jest tekst objawiony na Świętej Górze.
że trochę dekalog, nie objawiony, ale poparty w referendum przez Polaków i przyjęty jako rozwiązanie, które powinno być stabilne. Więc zmiany konstytucji jakby w rytm błędów politycznych rządzących według mnie jest czymś nieprzyzwoitym, więc absolutnie bym nie zachęcał do jakiejkolwiek ekwilibrystyki kosztem konstytucji, tylko zachęcałbym rządzących do tego, żeby wyciągnęli wnioski z własnych błędów.
To, że nie chodzi pan na demonstrację kodu, choć pan przed chwilą ciepło powiedział o kodzie, to jakaś demonstracja?
Nie,
Czy brak czasu?
wręcz przeciwnie. No.
Znaczy wręcz przeciwnie, chodzi pan incognito?
Nie, wręcz przeciwnie. Znaczy, ja jestem przez obecność wielu moich przyjaciół, także i członków rodziny, i jestem sercem cały za tym ruchem obywatelskim, ale mam świadomość, że jak się pojawię, to zaraz się uruchomią wszystkie źródła krytyki, że KOD tak naprawdę jest sterowany przez polityków. A chciałbym, życzę KOD-owi jak najlepiej, więc opóźniam ten moment, kiedy się pojawię na demonstracja KOD-u, ale na pewno tak, ja regularnie, nie no, ja sama nic nie muszę niczego błogosławić, ale oczywiście jest to tylko kwestia wyboru momentu, w którym będę mógł, nie ściągając krytyki i czy podejrzeń na KOD, pojawić się na jakimś wydarzeniu kodowskim.
Bo pańska żona na demonstracji KOD-u była widziana. Rozumiem, z pańskim błogosławieństwem.
Zrobię to z największą przyjemnością. Mam nadzieję, że razem z przedstawicielami różnych środowisk politycznych, które razem z KOD-em powinny tworzyć w moim przekonaniu ten front obywatelskiej walki o polską demokrację.
Ale pan widzi w KOD-zie jakąś przyszłą platformę polityczną, na przykład jakąś platformę, która mogłaby zjednoczyć partie polityczne dla utworzenia wspólnej listy wyborczej?
Wie pan, ja nie jestem od tego, żeby wyznaczać jakiekolwiek rolę KOD-owi, partiom politycznym. Mogę coś z czymś wiązać nadzieję, więc ja wiążę nadzieję, że Komitet Obrony Demokracji nie będzie, uchroni się przed aspiracjami naturalnymi zresztą do tworzenia, zamieniania się w partię polityczną, że pozostanie ruchem obywatelskim, mającym przyjazne, sojusznicze relacje z partiami prodemokratycznymi. To co to jest? No co to może oznaczać? To może oznaczać utrzymanie przez Komitet Obrony Demokracji pozycji takiej, jak kiedyś miała Solidarność w stosunku do obozu zmiany wielkiej w Polsce ustrojowej w 1989 roku, czyli swoistego zaplecza, swoistego rezerwuaru siły, autorytetu, poparcia, no, ale bez wchodzenia, bez zakładania butów partyjnych.
Ale to zdjęcie z Mateuszem Kijowskim jako przepustka do Sejmu, tak jak zdjęcie z Lechem Wałęsą w 1989 roku?
Być może, wie pan, sam fakt, nie wiem, czy zdjęcie z konkretną osobą, ale jakieś poparcie Komitetu Obrony Demokracji dla osób, które będą kandydowały w przyszłości, jak najbardziej, no to jest polityka, ale to nie oznacza, że chciałbym zamiany KOD-u w partię polityczną, wręcz odwrotnie, przestrzegam przed tym, bo wiarygodność KOD-u polega na tym, że jest ruchem obywatelskim, gdzie jest miejsce dla wszystkich.
Patrzy pan na to, co dzieje się w pańskiej rodzimej partii, partii matce, czyli Platformie Obywatelskiej, i roni pan łezkę?
Ja wie pan, trochę za mało wiem, co się dzieje wewnątrz partii politycznych.
Opowiem panu, schetynowcy wycinają kopaczystów, część chce odchodzić do Petru, część chce zakładać własną partię.
Rozumiem, że pan chce mi powiedzieć, że dzieje się tak jak we wszystkich partiach politycznych. Ja się pewnie częściowo z tym zgodzę, bo
Nie, w PiSie jakoś nie widzę takich rozłamów jak w Platformie. U Petru też nie.
póki co, wie pan, ale niedawno się musieli jednoczyć, czyli znaczy się wcześniej podzielili, prawda? I odszedł i Ziobro, odszedł i Gowin. No więc taki jest urok życia partyjnego, że czasami się kłócą, czasami się godzą. Ja życzę tego, aby tam się była zgoda i oczywiście, że nie trwać w jednym okopie, właśnie żeby przejść do kontrofensywy, według mnie trzeba mieć poczucie wspólnoty drogi, a nie tylko wspólnoty okopu, tylko wspólnoty drogi i wspólnoty celu.
Czyli radzi pan trwać w jednym okopie.
Tym celem powinna być wizja Polski i powinien być program polityczny i oczywiście dążenie do zdobycia władzy, ale w imię planowanych wprowadzenia zmian w Polsce w różnych, różnych obszarach życia społecznego. Więc trwanie w okopach to za mało.
A nie myśli pan, że takie ponure podejrzenie się w panu nie rodzi, że pańska partia przestała być już potrzebna Polsce i zmierza ku zagładzie?
Ja nie jestem członkiem partii, ale życzę oczywiście środowisku Platformy Obywatelskiej, z którego się wywodzę, życzę pokonania tych wewnętrznych problemów.
Albo samozagładzie?
No, jak powiedziałem, one istnieją w każdym środowisku politycznym.
Bo niektórzy już mówią, Donald wróci, wszystkich pogodzi, albo Donald wróci, zrobi nową partię, nowe ugrupowanie.
Wie pan, ja myślę, że pan powinien jednak o tym rozmawiać z członkami Platformy Obywatelskiej, a nie z byłym członkiem Platformy Obywatelskiej.
Czyżby serce już daleko od Platformy?
Oczywiście sugerowałbym także nie rozmawianie z konkurencją polityczną na tematy wewnętrzne jakiejkolwiek partii, bo oczywiście będą to eksploatować. Jak powiedziałem, no to jest wątpliwy urok życia partyjnego, tak powiem, te konflikty wewnętrzne. Im mniej to widać, tym lepiej dla partii, tym lepiej dla skuteczności działania. Jestem przekonany, że środowisko znajdzie w sobie pod wpływem także i poczucia pewnego zagrożenia, pod wpływem przekonania, że należy budować nowe szanse, znajdzie w sobie siłę, żeby ułożyć wewnętrznie relacje, unikając zaostrzenia konfliktów, ale także, że znajdzie siłę, aby nie trwać w okopach, tylko iść do ataku programowego.
Z żywymi naprzód. Episkopat namawia, organizacje pro-life składają projekt, warto zmieniać ustawę aborcyjną?
Według mnie nie, no bo z trudem wypracowany kompromis w sprawie ustawy antyaborcyjnej jest dobrym kompromisem politycznym.
Czyli politycy powinni biskupom powiedzieć nie.
Warto pamiętać, są trzy jakby postawy, prawda? Jedna postawa to już zawsze mówiła, ma być aborcja na życzenie. Kto chce, niech dokonuje aborcji bez żadnych ograniczeń. Druga postawa skrajna, równie fundamentalistyczna, jest postawą, nikt nie ma prawa dokonać aborcji, bo taki jest nasz pogląd, nasza wiara. No i jest trzeci rozsądny sposób widzenia kwestii. No, zawarliśmy kompromis polityczny, który oznacza, że tylko w niektórych przypadkach jest dopuszczona aborcja. Trwajmy przy tym kompromisie, stąd mnie niepokoi nie tyle Nie tylko wypowiedź biskupów, którzy jakby wyraźnie nie chcą kompromisu, aczkolwiek biskupi mają prawo nawoływać do tego, żeby chronić życie od początku do końca, ale niepokoi mnie deklaracja pana prezesa Kaczyńskiego, pani premier Szydło, że się podpisują pod deklaracją odejścia od kompromisu.
Choć mówią, że to Beata Szydło wczoraj tłumaczyła prywatna opinia.
To, że następnego... No tak, ale to jak następnego dnia mówi, że coś było prywatne, to wie pan, to jest po prostu niewiarygodne i jedno, i drugie. Więc na końcu, ale rozchwiali przekonanie tym, że należy trwać przy racjonalnym, sensownym kompromisie politycznym, nie, a zostawiając kwestie moralne każdemu obywatelowi tak, aby mógł ich dokonywać, tych wyborów, pod wpływem własnej wiary, własnych przekonań, własnych możliwości.
Bronisław Komorowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.